You know, normally I'm the one going into danger while Jan flies the ship. But this'll work too. Find those prisoners and bring them back here for pickup.
Hej, hej, witam was bardzo serdecznie, jestem Tharmeag, a to jest szósty odcinek z serii Star Wars Jedi Knight Jedi Academy. E, jak widzicie, przeszliśmy ostatnio sobie odcinek, przeszliśmy sobie odcinek, przeszliśmy sobie misję e, fabula, fabularną z Hoth. E, po misji dostałem możliwość wybrania sobie nowego stylu, ja sobie wybrałem ciężki, ponieważ najwygodniej mi się zawsze nim grało i na internecie, i właśnie w singlu. E, więc lecimy sobie dalej. Tak, e, wybrałem misję z Rancorem, zobaczycie co, co, co tu się będzie działo, to najpierw muszę wykumać, jak ja mam iść, bo już nie pamiętam, a nie tu, nie. Coś mi się zdaje, że tu. O właśnie, dobrze mi się zdawało.
Why bother?
A sobie jednak przyciszę troszkę muzykę, to jest jednak za głośno, zresztą.
The odds are terrible. Most prisoners don't even get ten meters before the Rancor eats them. It's a waste of credits.
Okej, tak powinno być w porządku.
Maybe. But if one of them ever does get away, I'm gonna be rich. Yeah, yeah, keep dreaming.
Aha, stąd przyszliśmy. I tu sobie przejdziemy. Weźmiemy sobie styl szybki. I wpadamy. Hello. Ciach. Przyspieszamy czas sobie. Było nam wygodniej. Ciach, ciach. A i dostaliśmy lepsze przyspieszenie czasu, jak zauważyliście. W każdej właśnie takiej... E, ostatniej, za, zawsze po... No misja jest taka dość ciężka, muszę przyznać szczerze. Właśnie uwolniłem... Nie, nie uwolniłem. Teraz jestem tutaj, a więźniowie się uwolnili stamtąd. I teraz szybko trzeba biec, ich uratować, bo szanowny pan Rank-, Rancor, zaraz zobaczycie, jeśli ktoś nie, nie wie, o co mi chodzi, i to zobaczy. Właśnie. Nie tu? Cholera, zaraz mnie zje i będzie po jabłcokach tu.
Locked.
Cholera. No już zaczynamy faile. Ajajajajajajaj. Nie tu. Co, miałbym się wrócić tu? Najwidoczniej. Idziemy sobie tutaj. O, już do mnie rzucają z granatu. Nie ma, spadówa, gincie. Tak jest. Zdobyłeś klucz dostępu. Proszę, otwórz. Aha. Czyli mamy już tutaj dostęp. No dobrze, nie jest źle. Czyli tamten klucz dostępu powinien też chyba pasować tam. No nie jestem w stu procentach pewien. Ale tak mi się w każdym razie wydaje, więc sobie szybko pobiegniemy, pobiegniemy. To było tutaj. I tutaj. Potrzebujesz karty dostępu. No jaki ze mnie... No nie wiem, wydaje mi się, że tu powinno się otwierać. O co chodzi? Hmm. Jeszcze raz. Wchodzę sobie tutaj. Idę sobie tutaj. Stąd przeskoczę tam. Chciałem tam przejść, ale no nie przejdę zbytnio. Hmm. No troszkę psikusik. Może ja coś mam gdzieś rozwalić? No nie, no to nie. Dobra. Ja spauzuję odcinek. Jak znajdę, gdzie miałem otworzyć te drzwi, to powrócimy. A więc krótkie cięcie. Okej, a więc ja do Was wracam. Znalazłem wyjście. Po prostu trzeba było przejść tak, no proszę Was. Moja, mój fail.
Hurry. Get us out of here before the Rancor comes.
Niestety. A więc poznamy i Rancora.
The Rancor?
Taki bardzo fajny przyjemniaczek, naprawdę. O, właśnie. Hello. Przystojniak, co nie? Już dosłownie strach do czegoś takiego podejść. Nie wiem, czy kojarzycie, ale właśnie w którymś z odcinków Star Warsów właśnie Rancor y, był.
Head to the arena entrance.
Nie wiem, czy kojarzycie. Dobra, Rancor teraz nam nic nie zrobi. Chodźcie ze mną. Come on.
Okay, I'll get them out. Take the access tunnel down the hall and someone will be there to pick you up. Is the way clear?
Ty co, wiksujesz się?
Yes.
No? Idziecie ze mną?
Execute
Idziecie. A, bo oni się musieli nagadać. Dostałem karty dostępu.
The elders are on their way to the access tunnel, but there are other prisoners that I need to Rescue.
Pięknie, przyjemnie.
All right, I'll pick them up as they come.
Come on, come on, dzieci.
Be careful, Jade.
Zieloni. I tak właśnie misja polega na tym, żeby uwolnić wszystkich więźniów, zaprowadzić ich tutaj, żeby nie zjadł ich rancor. No. O, uwolniłeś czterech więźniów. Dobrze. Abyście mnie puścili? Dzięki. Myślę, że oni powinni chyba zniknąć, zawsze znikali, ale nie pamiętam już. Dobra, dostaliśmy kartę dostępu. O dziwo, ciekawe jak więźniowie mieli kartę dostępu, ale w to nie będziemy się mieszać. A i taki malutki sekrecik. Proszę bardzo. No. Sekret arena. No i tam nie ma nic dużo ciekawego. Jakieś same amuni- sama amunicja, ale to nam się nie przydaje. A jest nasz przyjemniak. No ale my wpadamy dalej. Idziemy sobie tutaj. I jedziemy, jedziemy. Pięknie, mamy punkt, punkt kontrolny. Już widzę, że na nas czekają. Siema! Ale umrzecie. Barman też jest wszystkiemu winny. Widzicie, jaki teraz skokszony mamy ten e, tryb przyspieszania? O, do zielonych. Tutaj możemy uwolnić zielonych. No to idziemy, uwolnimy sobie zielonych. Znaczy zielonych, zielonych. O, siema. O, jak pięknie dostał. Ktoś jeszcze do mnie strzela. Nikt nie waży się ze mną. Dobra. Otwieramy. Niestety, sorry, ale mam troszkę katar, będę pociągający. No niestety, tak bywa. Ostatnio coś... Ciągle choruję, niestety. On zielony. No. Kolejny. Kolejny czwóreczka. Teraz tylko będzie gorzej, bo oni nie są już przy wyjściu. Dobra. Ja będę się zajmował rankorem, a wy będziecie uciekać. A, oni swoją drogą. Świetnie. Wolałbym, żeby szli za mną. No ich wyprzedzę. Którędy biegniecie? Tędy? Tędy biegniecie. Dobra. Jesteś, ziomuś. Chodź do mnie. Chodź ze mną. Ja tu jestem. Chodź. Chodź. Oni niech biegną, a ich zostaw w spokoju. Tak. O, o fuck, ściana, ściana. Musimy uciec od niego. Dobra, chyba wszyscy już przebiegli, tak mi się wydaje, więc na razie, ziomuś. Zostawię cię w spokoju z twoją własną samotnością.
Mi się wydaje, że wszyscy poszli, bo jak nie, to mam jedną wielką lipę. O! Dogonię ich jeszcze, będzie dobrze. Dobrze, że wiedzą, gdzie uciekać. Jest tylko jeden więzień? Gdzie jest kolejna trójka? Żebyśmy już na początku samym zlamili. Byłoby niefajnie. Ale byśmy mogli nazwać to wypadkiem. A, są, są, chodź. Tylko oni uciekają. Tutaj, do mnie, do mnie. Okej, jeden biegnie. Drugi biegnie. Ups, dostałem. Popchnął mnie. I chyba trzeci bieg. Przejdziemy się naokoło. Tu, panie raper. A ja ciebie nie poduszę. Ale widzę, że się bardzo denerwujesz. Tu jestem. Chodź, chodź. Kiedyś mi się akurat właśnie udało go zabić, ale odrodził się. Myślałem, że jak go zabiję, to będzie łatwiej. Ośmiu więźniów. Dobra, wszyscy się uratowali, nie było tak źle. A więc jedziemy sobie jeszcze raz. Po kolejnych! Może wam pokażę teraz, jak się gra stylem czerwonym, a sobie ich akurat znowu jesteście. On jest właśnie dość wolny, dlatego no ja sobie go akurat specjalnie wziąłem na Sithów. No właśnie będą jakieś walki na miecze, to ten styl zdaje swój egzamin. Kolejny i kolejny przyjemniak. Taki dość niegroźny. Okej, niebiescy, niebiescy tutaj, a tam jest coś innego. Jakoś jeszcze do mnie strzela. Przewracamy i dobijamy. Postaram się... O właśnie, zapomniałem wam pokazać jeszcze...
This place is locked down pretty tight.
Będę musiał wam jeszcze pokazać duszenie, które sobie odblokowałem. Zacząłem odblokowywać jedną stronę. Bierzemy sobie kolesia i możemy nim majtać. Wywracamy drugiego. O! To nie było za dobre. O, nie było. Tutaj sobie tego popchniemy, wywrócimy, dobijamy. Chłopaki bardzo prości są do zabicia. No ale tak jak mówiłem, idziemy teraz po niebieskich. Znaczy niebieskich. Chodzi mi o te po prostu znaczki, które nam pokazują, gdzie iść, żeby odblokować kolejnych. Gin. I ty gin. Super. Tak, tak, tak.
Sorry, ale jestem strasznie pociągający. Ja to wiem, wy to wiecie, wszyscy to wiedzą. Oho. Jest trzy na cztery. No misja nie jest tragiczna, co fakt. Kiedyś, jak byłem młodszy, wydawała mi się o wiele cięższa niż teraz. Okej, chodźmy. Czyli zauważyłem, że jak za bardzo się od nich oddalam, to oni nie biegną po prostu. Siema! Przyjemniaku. Ops, ops. Musimy się wyleczyć, bo nas troszkę dziabnął ziomek. Nasz Rancor. Biegniemy tutaj naokoło, tak jak nasi biegli. Chodź. Muszę teraz troszkę odpocząć, żeby mi energia wróciła. Oni chyba już pobiegli, mam w każdym razie taką nadzieję. No chodź, nie wstydź się. Tu jestem. Tu jestem. O, znowu mnie uderzył. Najlepiej właśnie sobie go zostawić zawsze przy drzwiach, bo jak zostawimy go gdzieś tam, to zanim my dobiegniemy do naszych jedenastu, dwunastu. Dobra, super. Wszyscy znowu się uratowali. Znowu sobie biegniemy. Znowu pewnie będą czekać na nas nie wiadomo skąd przeciwnicy. O, właśnie. I tym razem byli zaawansowani. Jeszcze zostawili na nas pułapeczkę. No, pięknie. Tutaj rozwaliliśmy. Rozwalone. No i znowu mieczyk bierzemy. <clears throat> O. No wam się to nigdy umieranie nie znudzi, no. No. Ten to chyba pancerny był. <laughs> Okej, biegniemy dalej. Tutaj po lewej byliśmy, teraz została nam tutaj prawa strona, tylko nie pamiętam, czy coś tu jeszcze jest dalej. Tak, możemy jechać do góry, więc jedziemy sobie do góry. Tutaj mamy ostatnich do odblokowania, odblokowania, uratowania. Tak jest. Ktoś gdzieś się jeszcze denerwuje? Nie, myślałem. Dobra. Otwieramy. Nie pamiętam właśnie, czy muszę wszystkich uratować, czy tyle, ile mi się uda. Nie wiem, czy gra właśnie jest zaskryptowana tak, żeby tam jakiś margines błędu mieć. Ale myślę, że uratujemy wszystkich. Dobra, ziomki. Ziomki, poziomki. Biegniemy. Biegnijcie. O, Rancor. Yo! Hello, baby. Chcesz ze mną porozmawiać? Nie, nie chcesz? Boisz się? Nie boisz się.
Fuck, znowu ściana i to jest właśnie to, jak się biegnie tyłem. A, oni się już uratowali. Dobra, ziom, na razie. Pobiegnę wraz z nimi, bo to są ostatnie ziomki i poziomki. I zobaczymy, co wyjdzie z tego. Akurat na tej misji zakończymy sobie odcinek.
Kyle, this is Jaden.
O!
That's all of them.
Get back to the access tunnel. I'll pick you up there.
No, nowe cele, super. Przeniknij do twierdzy Huta i zlokalizuj miejsce pobytu więźniów. Dobra, wróć do tunelu. Już by to było koniec. Nowe cele, wróć do tunelu. Tak, no i koniec misji. Myśmy zakończyli sobie ładnie misję.
Nice work, Jaden. The elders have been returned to the town. I wish I could have seen that slimy Hutt's face when he found out all his prisoners had escaped.
Dobra robota, Jaden. Starsi ludzie wrócili do miasta. Żałuję, że nie zobaczymy twarzy tego szlamowatego Huta, kiedy odkryje, że wszyscy jego więźniowie uciekli.
Master Skywalker and Master Katarn have not yet returned from their
Dobrze. Okej, tą sobie misję zrobiliśmy. W następnym odcinku zrobimy sobie kolejną. Teraz się z wami żegnam. A więc do zobaczenia. Jeśli wam się odcinek podobał, lajkujcie, macie mi coś do przekazania, komentujcie i zapraszam do subskrypcji mojego kanału. A więc do zobaczenia, na razie i cześć!